Magda kroi bułkę. Magda kroi bułkę. Co my tu mamy? <laughs> Kiełbasa, chleb prezydent i
O, mam spotkanie z prezydentem.
zazdroszczę. Coś smak. Co byś chciała nam powiedzieć? Hmm. Masłeczko.
Jeszcze masłem smaruję. Manuel? Manuel?
Ośliniła mi kamerę.
A to nie ma tam jakiegoś czegoś dobrego?
Masz przeterminowaną czekoladę od ciotki Hanki z dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwunastego roku. Chcesz?
Przypominamy, że dzisiaj jest dziewiętnasty <laughs> grudzień.
Jajca. A on dał ci tę czekoladę tydzień temu, <laughs> więc dobrze o tym wiedziała. Jajca masz.
Ej Magda, czemu to są te jajka?
Bo ich nie zużyłyśmy.
Dlaczego? Czemu ich nie zużyłyśmy?
Bo nie robiłyśmy ciasta.
Czas mi to powiedziałaś.
Kiełbaska.
Jadłaś tą pasztetową?
Mm, dobra jest bardzo.
A nie czujesz takiego posmaku mięsa? Takiego krwi?
Pokaż nam swoje ciasto. Moje ciasto, za które mi nie podziękować, za które ja zrobiłam.
No jeszcze ci nie podziękuję.
Pokaż to ciasto.
To jest pasztetowa?
Pokaż to ciasto. Pokaż to. Pokaż to.
To trzeba leczyć.
Ma rację, trzeba ją leczyć. Czekaj mnie w moje y, strefy intymne.
Moje zdrowie.
Naruszyłaś moją pierwszą strefę. Pierwsza strefa to jest piętnaście centymetrów. Pierwsza strefa to piętnaście centymetrów. Żadna osoba nie może tego przekroczyć.
Żeby się nie zesrała.
Będzie spleśniałe. Ha, ha.